Nie no, one w ogóle nie lubią cukinii, absolutnie. Nienawidzą cukinii. Obrzydlistwo. Obrzydlistwo po prostu. Tu też hodowlanka. Nie lubią. No to witajcie, akwaryści, Rafał Kozora z tej strony. Witam Wam z tym razem, gdzie Was witam? W moim zbrojnikowym fishroomie. No muszę go tak nazwać, dlatego że tak naprawdę pływa tutaj y, kilka gatunków zbrojników. Raz, dwa, trzy, cztery w pięciu akwariach. Y, w jednym nie, ale to piąte Wam pokażę za jakiś czas. Y, więc spokojnie mogę go nazwać zbrojnikowym. Aczkolwiek tutaj widzicie go na głównym planie Molinezję. No ale cóż, no, Molinezje wyhodowane pol- w Polsce od maleńkości. Natomiast tutaj oczywiście podszedłem do zbiornika i wszystkie zbrojniki, które, które tu pływają, tu są dorosłe ancistrusy, S P L, sto czterdzieści cztery, Super Redy, oczywiście zwiały. Także nastawiłem tutaj na korzenie, zobaczymy, czy któryś będzie raczył się pokazać. Na razie widać tylko tutaj wystający ogon Super Reda. Hej, pobudka. Obudził się i uciekł. No oczywiście, takie jest moje szczęście. No dobra, ale y, Molinezje muszą Wam na razie wystarczyć zamiast zbrojników, natomiast film o czym będzie. Y, bardzo Wam się spodobał ostatnio film o karmieniu arbuzem. W związku z tym, ponieważ już karmiliśmy na filmach zbrojniki ogórkiem, pokazywałem Wam, że naprawdę zbrojniki to, tego ogóra lubią. On nie brudzi jakoś tam specjalnie wody, mimo że słyszałem tam opinie od różnych akwarystów, akwarystek, że, że ogórka się nie podaje, bo absolutnie, bo truje ryby. No i ja pokazałem, że karmię i, i ryb nie truje. Arbuza też pokazałem, w związku z tym, no, film Wam się podobał, widzieliście, jak te małe piranie wsuwają tego arbuza. No i czekałem na Wasze komentarze, a w komentarzach mówiliście o tym, czym jeszcze karmicie i żebym pokazał, czy zbrojniki będą jadły to, to, to i to, dlatego że słyszeliście, że lubią cukinię, u jednego nie lubią cukinii, u trzeciego e, lubią kalafiora, u czwartego nie lubią kalafiora. Także zawsze jest tak, że ile opinii, ile akwarystów, tyle opinii. No ja Wam chcę pokazać, jak to będzie wyglądało na przykładzie cukinii. No to wybraliście sami. To jest cukinia pokrojona już w plasterek. Mamy trzy takie plasterki i wrzucimy sobie do trzech baniaków, czyli do głównego, czyli dokładnie do, do tego baniaka, plus do żłobka, plus do przedszkola. E, najnowszego żłobka Wam nie pokażę, ale to myślę, że będzie czas na, na kolejny film. No dobra, to co? Szykujemy. Bierzemy oczywiście profesjonalne narzędzie w postaci, w moim przypadku, widelczyka kuchennego. Nabijamy cukinię. Yy, zaraz Wam powiem od razu, dlaczego cukinię yy, kroję w takie cienkie plasterki. Oczywiście mógłbym kroić w grubsze, tak jak się ogórka daje. Z tym, że cukinia ma to do siebie, że chyba zawiera więcej powietrza i, i wypływa po prostu. Więc albo musimy ją bardziej obciążyć, albo niestety dawać takie mniejsze kawałki. Ja w tym momencie karmię, yy, karmiłem już rybę.
Dzisiaj dostawały tabletki, w związku z tym w tym momencie dostaną one po prostu plasterek cukinii, bo tak naprawdę one są najedzone i źle zrobiłem, że je karmiłem, bo powinienem tego nie robić. Wtedy może by się bardziej na tą cukinię rzuciły, ale stwierdziłem, że, że pokażę Wam, jak to tak naprawdę, czy one będą zainteresowane. Ja robię tak, że oczywiście mi się polała woda. Ja robię tak, że wsuwam ten widelczyk tutaj trochę w podłoże. Dzięki temu yy, to po prostu nie będzie wypływało i będzie się w jakiś tam sposób trzymało. No dobra, no to co? To pozwólcie, że opuszczę Was w tej chwili na chwilę, na sekundę. Nadzieję cukinię wytrę. Nadzieję cukinię na, yy, na widelce i wrzucę do innych zbrojasów. A zobaczymy, czy w tym czasie e, jakieś zbrojasy, te dorosłe, które są o wiele bardziej nieśmiałe, czy wyjdą. Albo nie. Patrzcie. Minęła minuta, no pół minutki w tym momencie. Nie wiem, co robią te molinezje, traktują to jako, jako kryjówkę? Cholera je wie. No dobrze, ale żyworodnych ryb to ja nigdy w życiu nie zrozumiem. No, zaczynają jeść. No tak, oczywiście, wszystkie, wszystkie warzywa, czy to surowe, czy to gotowane, yy, molinezje i w ogóle wszystkie żyworódki od razu się nimi zainteresują. Także okej. No dobra, moi drodzy, i przechodzimy do, do czego? Do przedszkola, gdzie już są troszkę podrośnięte zbrojniczki. No tutaj jest dokładnie taka sama. Wrzucamy cukinię. O, widzicie? Nie jest wystarczająco obciążona i już leci pik do góry. Tak, zawiera ona dużo powietrza, jest za słabo obciążona. Tutaj nie mam na tyle podłoża, żeby to wsadzić, ale metoda jest inna. Tutaj mam po, yy, po tamtej stronie filtr gąbkowy, udżec zmodyfikowany razem z patem mini i wsu-, wsunąłem po prostu ten widelczyk pod ten filtr. Mam mokrą rękę, więc nie pokażę, ale za chwilę Wam zaprezentuję. O. Wsunąłem tu pod filtr i w tym momencie cukinia się trzyma. Taki, wiecie, profesjonalny mój patent. No dobrze, i zobaczymy, jak szybko tutaj, po włożeniu łapy oczywiście mojej brzydkiej do, do akwarium i włożeniu cukinii, zobaczymy, jak szybko yy, ryby zaczną na to reagować. To znaczy, wiem, że yy, gupiki, które tutaj są endlery, zaczną przypływać od razu. O, ale zbrojnik już też się pierwszy pojawił. No i proszę, i zaczynamy wsuwanko. Wsuwamy? Nie, uciekliśmy. Uciekliśmy, ale zbrojniki te akurat mają to do siebie, że jak ja siedzę przed akwarium, to one nie za często chcą współpracować. Wiecie w ogóle, że moje ryby jakoś nie chcą współpracować, a te zbrojniki to już w ogóle. No dobra, to co? Kolejne akwarium, czyli żłobek.
Kolejny kawałek cukinii i zobaczymy, którym rybom będzie smakowało najbardziej. Znaczy ja wiem, którym, ale Wam nie powiem. Musicie sami zobaczyć. Dobra. Brzydki krasnorosy na tym Anubiasie w ogóle fe, wstydź się, Rafał. Pokazujesz coś takiego w ogóle. Nie, w ogóle, w ogóle żenada. Dobra, metoda taka sama. Czyli cukinia wkładamy na widelcu i również pod filtr. Przyznam się, że film robię, kręcę Wam całkowicie bez żadnego scenariusza. Kompletnie, całkowity oj, spontan. Nawet kamery nie potrafię ustawić, tylko jest krzywa, no widzicie. Ale musicie mi to wybaczyć, ja w końcu nie jestem profesjonalistą. No dobra. Okej, czyli mamy w żłobku, czyli tak jak ostatnio robiliśmy z arbuzem. Żłobek przydałoby się wyczyścić. Hmm, kolejny wstyd. Ach, kozer, kozer. No dobra, a tutaj co? A tutaj już pierwsze zbrojasy zasuwają. No tak, im młode, tym bardziej żarte. Czyli odwrotnie proporcjonalnie niż u mnie. Bo ja im starszy, tym więcej jadłem. Dobra, nie mówimy o mnie. No i widzicie, cukinia jak najbardziej, jak najbardziej ryby zainteresowane. I to wszystkie podpłynęło od razu. I czarnuchy, i Snow White, i L sto czterdzieści cztery. Tutaj endlerki, tutaj akurat standardy pływają, one również będą zainteresowane. Natomiast tak jak widzicie, tutaj zaczyna się już wielkie żarcie. Wielkie żarcie i zaraz będzie awantura nawet o tę, o tą cukinię. Ok. A jak już w żłobku to wygląda? No żłobek już też rybki zainteresowane. Już pierwsze zaczęły wpływać. Widzicie, nie minęła minuta. Nie minęła minuta, a tak naprawdę ryby są coraz bardziej zainteresowane. Jest ich coraz więcej. A teraz przechodzimy, minęło piętnaście sekund. I zobaczcie. Co te piranie tu robią? No piranie, inaczej się tego nie da nazwać. Widzicie? Czyli jak widzicie, zarówno ogórek zielony, nieważne czy długi, czy krótki, nie ma to znaczenia. Jak i cukinia, jak i arbuz, z tym, że uwaga, arbuza dajemy najrzadziej. Yy, najwięcej wartości odżywczych ma cukinia. Jeżeli ktoś <clears throat> twierdzi, że jego ryby, a słyszałem również w komentarzach takie opinie, słyszałem, czytałem. Jeżeli ktoś twierdzi, że jego ryby nie chcą jeść cukinii, albo jedzą tylko ogórka, a inne nie chcą cukinię, to od razu Wam wyjaśniam. Słuchajcie, jeżeli będziemy długi czas dawać rybom zbrojasom, roślinożernym, tylko i wyłącznie ogórka, to w tym momencie nie ma siły, te ryby się przyzwyczają do tego ogórka. Nawet niektórzy akwaryści twierdzą, że ryby się od ogórka uzależniają. Nie jest to do końca prawda, natomiast trochę tak to wygląda. Natomiast jeżeli będziemy podawać swoim zbrojasom różne, przeróżne pokarmy naturalne, Czyli w tym momencie surowe warzywa. I to będzie ogórek, to będzie cukinia, to będzie bakłażan, którego też lubią, to będzie arbuz, to będzie pomidor, to będzie papryka, to będzie yy, kalafior, tylko że kalafiora musimy trochę podgotować, marchewkę też. Jeżeli będziemy dawać bardzo zróżnicowaną dietę rybom, właśnie roślinną, to przyzwyczają nam się do każdego pokarmu i będą jadły każdy pokarm. Tak jak widzicie, ogórek, który u wielu, wielu akwarystów twierdzi, że jest jadany najchętniej, tak naprawdę u mnie nie widać w tym momencie różnicy, czy one wolą ogórka, czy one wolą cukinię. Dlatego, że są przyzwyczajone i do jednego, i do drugiego pokarmu i zawsze chętnie go zjadają. Jak młodziaki, przechodzimy do żłobeczka. No i te brzydkie krasnorosty i niewyczyszczone szyby. Wstydź się, Rafał, w ogóle się nie przygotowałeś do filmu. No ale widzicie, no piranie, po prostu piranie. No dobra, a teraz zobaczmy, co się dzieje u dorosłych. Dorosłe się zainteresowały. Natomiast oczywiście podszedłem i został tylko młody. No ale nie, już są. No to patrzymy. Jest zainteresowanie? Oczywiście, że też jest zainteresowanie. Także niezależnie, czy mamy dorosłego zbrojnika, czy mamy młodego zbrojnika. Tu akurat widzicie jeszcze podrostki yy, małe. Są te podrostki, które mi kiedyś uciekły, gdzie nie zdążyłem przełożyć yy, samca z ikrą i młodymi, tylko po prostu mi zwiały. A tutaj już jest z miotu kolejny kaliko. Tutaj jest malutki, tutaj jest większy, również kaliko. Tylko że ten miot postanowiłem zostawić już w tym baniaku. I zobaczcie, jak się będzie rozwijał. No. Także, jak widzicie, dorosłe wsuwają i wsuwają bardzo fajnie. Tutaj od dołu jeszcze L sto czterdzieści cztery, weloniasty, się uchował. Wsuwają, wsuwają, zostanie sama skórka albo i nie. O, samica L sto czterdzieści cztery też się zainteresowała. No i słuchajcie, i na cukinii w tym momencie mamy trzy kolory. Czerwony, czarny i złoty. No dobra, przejdziemy tutaj, bo tutaj mi się najfajniej kręci. O. <clears throat> Gdzie są Snow White'y? Nim, o, jest, idzie Snow White. Tak, przyszedł Snow White. Także słuchajcie, moi drodzy. Polecam ogórka na pewno, polecam bardzo cukinię. Moim zdaniem cukinia jest o wiele bardziej odżywcza aniżeli, aniżeli ogórek. Ogórek składa się jednak w większości z wody. Yy, natomiast cukinia na pewno zawiera więcej błonnika, na pewno działa lepiej na perystaltykę jelit yy, zbrojasów naszych. Pamiętajmy, że one dość długo trawią, ponieważ mają długi dosyć przewód pokarmowy. Także one potrzebują tych warzyw, one potrzebują błonnika, yy, więc nie zapominajmy o tym, że, że te ryby po prostu potrzebują świeżych warzyw.
No i jak widzicie, chwila, moment, dwie godziny, cukinii nie będzie. Patrzcie, a, a te ryby się najadły dzisiaj. One są trochę jak te moje pyszczaki. Czyli jedzą, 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 jedzą i jedzą i zawsze są głodne. Dobra. Zerknijmy sobie jeszcze na żłobeczek. Jeszcze raz. No, jak widzicie. Jak widzicie. No wielkie żarcie. Wielkie żarcie. No. Zupełnie jakby to ostatnia wieczerza jakaś była ich. A dorosłe również sobie zasuwają. Ok, i kolejny temat, słuchajcie. Bo też o to pytaliście w filmach, czy obierać warzywa ze skórki. Dlatego, że pojawiły się różne opinie, różne pytania w komentarzach. Rafał, słuchaj, bo w skórce to jest największy syf, to jest, są ołowiany, żelaza, yy, ten, jakieś pestycydy, hefalumfy, wuzle i tak dalej, i tak dalej. Yy, nie, moi drodzy. Nigdy nie obieram warzyw. Nigdy. Kupuję je normalnie w markecie. Staram się oczywiście, żeby to były warzywa dobrej jakości, a nie jakieś takie słabe. Już to wiecie, jak, jak wygląda dobry ogórek, wiecie, jak wygląda inne dobre warzywo. Ja akurat, mimo tego, że jestem facetem i słabo wybieram warzywa, to jednak w przypadku ryb nauczyłem się, żeby te warzywa były dobre. W związku z tym nigdy nie obieram, zawsze tylko myję, gorącą wodą po prostu myję warzywa i tyle. Tak, żeby w razie czego coś, co się przechowywało na skórce, żeby, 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 żeby się zmyło i ewentualnie wykluczyć jakieś tam zagrożenie. Natomiast skórkę zostawiam, dlatego że skórka też jest bardzo chętnie zjadana właśnie przez zwierzaki nasze. I tak naprawdę pod tą skórką yy, oraz sama ta skórka zawiera najwięcej witamin, najwięcej wartości odżywczych, najwięcej błonnika. Yy, I tak naprawdę jeśli chodzi o cukinię, to z cukinii nie zostaje praktycznie u mnie w zbiornikach nic, ponieważ ryby zjadają wszystko, do zera. Zresztą z ogórkiem byłoby bardzo podobnie, z tym, że ja nie chcę dłużej trzymać ogórka w baniaku, dlatego że jeżeli będę go trzymał dwa dni, to po prostu się zepsuje i trochę tą wodę zmąci. Z cukinią nie ma tego problemu, cukinia jest twardsza, cukinia jest fajniejsza pod tym względem, no i jest zjadana praktycznie w stu procentach. No tak, Snow White'ciki widzicie, że też podrosły. Te Snow White'y wszystkie, które tutaj mam młode, zostawiam sobie. One pójdą do oddzielnego zupełnie baniaka, który też będę dla nich szykował, szykował. I będą tam tylko i wyłącznie Snow White'y. Zresztą ten mój fishroomek niedługo się rozwinie troszeczkę. Będą tutaj dwa dodatkowe baniaki. Minimum dwa. Na razie nie mówię, ale o tym to zobaczycie na kolejnych filmach. Bo tak naprawdę zmienia się trochę akwarium z hypancistrusami, czyli mięsożernymi zbrojnikami, które mam, bo się trochę ich namnożyło, plus dodatkowo no, potrzebuję po prostu więcej miejsca na ancistrusy. A Snow White'y chcę, żeby były całkowicie w oddzielnym baniaku. Tak samo pewnie zrobię ze wszystkimi L sto czterdzieści cztery.
Żeby mieć pewność, że jeżeli mi się wyklują kurczaki złote, znaczy jeżeli podejdą do tarła, no to żeby podchodziły i żeby większość było właśnie złotych. Natomiast wiem, że wszystkie tak naprawdę L sto czterdzieści cztery, które znajdują się tutaj, czyli mówimy o tych złotych, tik, tik, które przegoniłem w chwili obecnej, to są u mnie heterozygoty, w związku z tym powinny z tego wychodzić różne zbrojasy, ale chcę je łączyć tylko i wyłącznie, yy, tylko i wyłącznie yy, z innymi L sto czterdzieści cztery, aczkolwiek yy, udało mi się wyhodować tutaj sporo welonowych i chciałbym utrzymać tą właśnie ich piękną barwę plus welon, no i rozmnażać tak, żeby wychodziły z tego jak najładniejsze ryby. No to co, moi drodzy, jak widzicie, cukinia daje radę, zbrojniki są całkowicie zachwycone. No kurczę, ale aż wstyd, bo te przegoniłem. Muszę wrócić do dorosłych. Są dorosłe? Są. Jedzą nawet do góry nogami. Ja też tak potrafię. Jakby co? Jakby się ktoś pytał. No nic, no. W każdym razie słuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, koniecznie dajcie łapkę w górę. Jeżeli karmicie innymi warzywami, to znaczy już tyle mi warzyw napisaliście, że już chyba nawet nie możecie, nie musicie. Ale jeżeli nie subskrybujesz kanału, koniecznie zasubskrybuj, dlatego że co tydzień pojawiają się nowe filmy i fajnie, żebyś tego nie przegapił. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnej akwagadki.